What you want, what you gonna do?
Siemano, z tej strony Pies, witam i zapraszam was na taki troszeczkę nietypowy odcinek, bo dzisiaj nie będzie takiego długiego gadania ani ogólnie niczego, tylko mam do was takie pytanie. Mam trzy gry, które chciałbym nagrać, znaczy jedną z tych trzech gier i musicie mi napisać, czy ma być to Gothic 1, fabuła GTA 5 bądź online lub jakąś trzecią grę, którą zaproponujecie w komentarzu. Więc piszcie i ja tam będę tego. Ja wybiorę coś dobrego i to nagramy sobie razem. Znaczy no razem. Powiem to tak. Nagram to i pod to serię będzie musiało być przynajmniej 30 łapek. No. Więc postarajcie się. Napiszcie, co tam chcecie i już chyba od jutra pojawią się tam nowe odcinki. No to w takim razie do zobaczenia, cześć.